Czyli, jeśli dobrze rozumiem, plan jest taki. Najpierw załatwiamy obronę przeciwlotniczą, potem zrzucamy bombę Torbjorna, która wysadzi drzwi do elektrowni.
Gdzie boli?
Potem wchodzimy, eliminujemy resztę oddziałów Sektora Zero, zabezpieczamy teren i ratujemy zakładników. Ta, łatwizna.
Starczy gadania, sługo.
Partner do...
A! Sektor Zero rozstawił w King's Row trzy działa przeciwlotnicze. Musimy się nimi zająć, żeby Torbjorn mógł zrzucić swój najnowszy wynalazek. Oby zadziałał.
Zadziała!
<laughs> Zawsze tak mówisz.
Nie mogą zrzucić mojej bomby, dopóki obrona przeciwlotnicza jest aktywna. Dlatego naszym priorytetem jest ją załatwić.
Otoczeni przez przeważające siły wroga? Lubię to.
Patrzcie, co Sektor Zero zrobił z tym miejscem.
Skup się na misji, młoda.
Niech się tobą zajmę.
Widziałam raporty, ale co innego zobaczyć to na własne oczy.
Nie rozpraszaj się, Nowa! Mamy zadanie do wykonania.
Grupa, wchodzimy na terytorium wroga. Radzę wam schować się za moją tarczą.
Przyjęłam, poruczniku!
Ech, żółciodzioby.
Jeszcze nigdy nie widziałam tu tak pustych ulic. Zupełnie jakbym nie była w Londynie.
Na szczęście większości mieszkańców udało się uciec. Pamiętajcie, jesteśmy tu, by uratować zakładników.
I posłać roboty na złom.
Dwa szlachetne cele. No, no.
Dobra, Lena, dasz radę.
Wierzymy w ciebie, Smugo.
Smugo, wszystko dobrze?
Nic mi nie jest, doktor Ziegler. Proszę się mną nie przejmować.
Daj znać, jak będę potrzebna. Wrażenia zwiększone.
Widzisz, nie masz się czym martwić, młoda.
E, kto mówi, że się martwię?
No, zapomniałaś zawiązać butów.
O, ej, chwila, nie mam sznurówek w butach.
Nie obawiaj się, Lena. Ze mną będziesz bezpieczna. Nie pozwolę, żeby naszej rekrutce coś się stało podczas pierwszej misji.
Jeśli pani będzie w potrzebie, doktor Ziegler, to też pomogę, bez obaw.
Cud inżynier.
Widzicie? Nie ma się czym przejmować.
Przed nami jeszcze długa droga. Wiele się może zdarzyć.
To jestem tutaj!
Cicho! Nie chcemy przecież ściągać niepotrzebnej uwagi.
Byłaście, dranie! Będę z wami walczył!
To przed nami to eksterminator. Uważajcie na jego dużą barierę.
A, to ma być duża bariera?
Obrażenia zwiększone.
Uważajcie na barierę eksterminatora! Postaram się ją ominąć.
Zwiększam jej atak.
Torbjornie, rozstaw wieżyczkę!
Uwaga na tyły!
Jeszcze życzę udanych łowów.
Atakują mnie.
Dziękuję. Idą! Sektor Zero zbliża się ze wszystkich stron!
Dan. Niech ktoś mnie osłania!
Pomogę pani doktor Ziegler.
Czego tak w ogóle chce ten sektor zero?
Podobno praw dla omników. Tak mówią.
Moim zdaniem podchodzą do tego od złej strony.
Dzięki, słonko.
Sługo, zajmij się nimi.
Robi się!
Pancerz dla zuchwałych. Kiedy się wreszcie nauczymy? Omnikom nie można ufać.
Nie pora na to i nie miejsce, brodaczu.
Sektor Zero nie zna świętości. Są gotowi zniszczyć wszystko na swojej drodze.
Nawet swoich.
Został jeszcze jeden! Powinien być w katedrze.
Teraz będzie...
Pan zbliżają się! Oby te działa faktycznie zostały zniszczone.
Inaczej to będzie krótka akcja.
Hehe.
To już wszystkie działa. Teraz będzie można zrzucić bombę Torbjorna przy wieży zegarowej. Ostatni stawia kolację!
Oj!
Przeklęte blaszaki! Nie można im ufać!
Eee, nie wszystkie omniki takie są.
Nie masz pojęcia, do czego są zdolne. Rozejrzyj się! To się nie zdarzyło pierwszy raz i na pewno nie ostatni. Brońcie moją wieżyczkę!
Jeśli nie zatrzymamy Sektora Zero, to ludzie i omniki mogą już nigdy nie zaznać pokojowej koegzystencji. Ale nawet jeśli nam się powiedzie, może być już za późno.
Nie możemy się poddawać. Jest jeszcze nadzieja.
Racja, doktor Ziegler. Mamy jeszcze nadzieję na przyszłość. Wszystko w naszych rękach.
No to zaczynamy.
Naprawdę myślisz, że zadziała?
Sam ją zbudowałem. Oczywiście, że zadziała.
Brzmi przekonująco, nie ma co.
Serce mi pęka, gdy widzę to miasto w takim stanie. Jak my się po czymś takim odbudujemy?
Znajdziemy sposób. Ale najpierw musimy uratować to, co zostało.
Gdzie krót Torbjornie? Rusz ten ładunek!
Nic się nie dzieje.
Potrzebuję chwili, żeby się rozgrzać.
Nie wygląda, jakby miał się ruszyć.
Nikt cię nie pyta o zdanie.
W porządku! Ruszajmy z tym ładunkiem!
Dajcie mu sekundę.
No to zaczynamy.
Torbjornie, dlaczego ładunek się nie przemieszcza?
Bo, bo dopiero się włącza.
Zbliżają się szturmowniki!
Uruchomiony.
Nadchodzą siekacze! Trzymaj je z dala od ładunku, bo posiekają go na plasterki!
Te siekacze będą próbowały zniszczyć ładunek. Trzymajcie je z dala.
No proszę, a nie mówiłem! Potrzebował tylko chwili, żeby się rozgrzać.
Czyli jest gotowy, żeby wyruszyć?
Jeszcze nie!
Mogłem się domyślić. Grupa, przygotujcie się na kolejną falę ataku.
Torbjornie? Co to za dźwięk?
Chyba mamy kolejny mały problem.
Zdefiniuj mały problem.
Nieważne, zajmijcie się obroną ładunku. Potrzebuję jeszcze tylko trochę czasu, ale zadziała, uwierzcie mi!
Może trzeba go popchnąć?
Nie zaszkodziłoby.
Pan ani słowa, Nowa!
Dziękuję ci.
Nic nie mówiłam.
I niech tak zostanie.
Torbjornie, uruchomiłeś już ładunek?
Może powinienem od razu wysadzić nas wszystkich.
Uważajcie na tego bastiona! Jego działo może rozerwać nas na strzępy!
To dla ciebie.
Jak za czasów kryzysu.
To bastion rozstawia się, rozwalcie go, inaczej jego działo rozerwie nas na strzępy. Reinhardzie, twoja bariera bardzo by się teraz przydała.
Zwiększam ci atak.
Torbjornie, i jak idzie?
Generatory działają, systemy napędowe uruchamiają się. Jeszcze tylko chwila.
Torbjorn, udało ci się go już uruchomić?
Potrzebuję jeszcze chwili.
Już to mówiłeś!
Potrzebuję dłuższej chwili.
Jakich dużo! Cały czas pojawiają się kolejne.
Przeklęte maszyny nie przejmują się stratami.
Nawet omniki boją się śmierci, ale Sektor Zero to co innego. Wciąż nie działa, prawda, Torbjornie?
Mówiłem, potrzebuję chwili, żeby się rozgrzać. Pancerz do wzięcia.
Świetny plan!
Komu pan?
Torbjornie, jesteśmy tu wystawieni jak kaczki na strzelnicy. Jeśli ładunek zaraz nie ruszy, będzie po nas.
Nie mogę zrobić nic więcej. Trochę cierpliwości.
To nie jest czas i miejsce na cierpliwość!
Ha, ha, ha! Przygotujcie się! Zaczynamy!
Masz wzmocnienie.
Ładunek gotów do drogi.
Jest!
Mówiłem, że zadziała.
Nie wątpiliśmy ani przez chwilę.
Mów za siebie.
I założyliśmy.
Wstawaj, Torbjorn. Tak łatwo się z tego nie wywiniesz.
Dobrze ci idzie, smugo.
Wykonuję tylko wasze rozkazy, ser.
Mądrze.
Uwaga, to wchodzi bastion.
Dobrze ci idzie, smugo.
Wykonuję tylko wasze rozkazy, ser.
Wiedziałem, że cię polubię, młoda.
Zapraszam po pancerz! Komu pan?
Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem.
Mam jeszcze w zanadrzu parę sztuczek.
Nie zachęcaj go, bo się rozzuchwali. Znaczy, jeszcze bardziej.
Odpalamy!
Nie powinniśmy się odsunąć dla bezpieczeństwa?
Ktoś wzywał lekarza?
Radzę wam schować się za moją tarczą.
Dzięki bardzo za zaufanie. Skupcie się na O R czternaście! Jeśli je załatwimy, reszta powinna być prosta.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
Ha! Jesteśmy otoczeni! Wróg atakuje z wszystkich stron!
Jeden z naszych padł!
A, zostało ich już tylko kilka. Zaraz będzie po nich.
O R czternaście atakuje!
Zostało już tylko kilka celów. Zneutralizujmy je szybko. Ale ich jest dużo!
Skupić się na głównych celach!